It's the motherfucking D-O-Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> pamiętacie ten filmik mój poprzedni, który robiłem dotyczący nowych pomysłów Komisji Europejskiej na temat uchodźców. Pomyślcie sobie, jak to ładnie współgra z tymi pomysłami Komisji Europejskiej pod przywództwem pani Bieńkowskiej, która równocześnie planuje rozbroić praworządnych obywateli w Europie. Rozbroić, bo przypominam, Unia Europejska ma pomysły tego typu, żeby praktycznie, znaczy w ogóle główny ich cel, który gdzieś tam na horyzoncie istnieje, to jest pozbawienie jakiejkolwiek możliwości, by obywatel, nie będący funkcjonariuszem państwowym bądź żołnierzem, miał dostęp do jakiejkolwiek broni. Taki jest cel główny komunistów z Brukseli. I tutaj generalnie zasłona spadła. Tu trzeba mówić już o komunistach, trzeba mówić o lewakach, ponieważ no tak jest. Ci ludzie, mimo że niektóre życiorysy niektórych z nich nie pokazują tego, kim są mentalnie, ale ci ludzie w większości, w dużej większości to są miłośnicy socjalizmu i komunizmu. Pamiętacie ten mój filmik o komisarzach z Unii Europejskiej, gdzie pokazywałem na przykładzie kilku najważniejszych komisarzy Unii Europejskiej jeszcze przed poprzednimi wyborami, kim oni są. Tam są ludzie z Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, tak, siedzą we władzach Unii Europejskiej. Tam są ludzie z organizacji maoistycznych, tam są ludzie z ekstremy komunistycznej, ludzie, którzy zostali porwani przez ten czerwony nurt sierpa i młota, najczęściej za czasów studenckich. Przypominam, że w latach komuny organizacje komunistyczne w całej Europie, na całym świecie, ale szczególnie w Europie organizacje komunistyczne były infiltrowane maksymalnie, często zakładane oraz sponsorowane przez radzieckie wówczas służby wywiadowcze. To nie jest przypadek, To, co się dzieje, to nie jest przypadek, że Unia Europejska skręca w lewo. Skręca, ona od początku jest lewa. I to nie jest przypadek, że jeżeli <clears throat> w jakichś tam państwach zaczynają coraz większą rolę odgrywać nurty narodowościowe, nacjonalistyczne. Tutaj zaznaczam, że nie uważam słowa nacjonalizm, w ogóle nie uważam nacjonalizmu jako coś złego, tylko nacjonalizmu tego zgodnego z definicją, nie tego wypaczonego przez Gazetę Wyborczą na przykład, która uważa, że nacjonalizm to jest faszyzm i rasizm i ksenofobia i tak dalej. Zawsze, kiedy jakiś nurt taki nacjonalistyczny, narodowy, dla tych, którzy nie lubią słowa <laughs> nacjonalizm, pojawia się w jakichś krajach, Unia Europejska zaprzęga wszelkie możliwe środki, żeby zniszczyć rodzący się, podnoszący głowę nurt narodowościowy. Taka sytuacja miała miejsce na przykład w Austrii, o czym Wam mówiłem w filmie o panu Haiderze. Przypominam Wam, że tam wybory wygrała partia, w której był pan Haider, partia, można powiedzieć, antyeuropejska, bazująca właśnie bardziej na sprawach narodowych. I Unia Europejska stwierdziła, że albo ta partia zrezygnuje z rządzenia, albo kurna nałożymy sankcje. To kurwa demokratyczne troszeczkę nie było. Teraz mówi się o Polsce, o Węgrach, że my jesteśmy B, że jesteśmy nacjonaliści i tak dalej. W ogóle jesteśmy antysemitami, to też jest stara śpiewka. Zobaczcie, jaka jest sytuacja. U nas na każdym kroku nasi przedstawiciele w tej chwili opozycji, ale również władz, jak na przykład pani Hania Gronkiewicz-Waltz, biją się za każdym razem w piersi z okazji różnych rocznic dotyczących mniejszości żydowskiej w Polsce, naszej przedwojennej, albo w czasie rocznic dotyczących, jak ostatnio powstania w getcie, za każdym razem biją się w piersi, przepraszając za nasz antysemityzm. Idzie sygnał w świat, że skoro przepraszają, to są winni, czują się winni. Wiecie, co się teraz dzieje we Francji? Izrael, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Izraela podało informację, poprosiło Żydów mieszkających we Francji, żeby wyjeżdżali z Francji, gdyż jest tam zbyt niebezpiecznie dla Żydów, panuje zbyt duży antysemityzm. Przebywanie we Francji grozi Żydom śmiercią ze względu na dużą ilość francuskich obywateli wyznania muzułmańskiego. U nich się nie mówi o antysemityzmie. Nie mówię już o sprawach II wojny światowej, gdzie Francuzi masowo współpracowali z Niemcami w likwidowaniu, wyłapywaniu i likwidowaniu, wysyłaniu do obozów śmierci swoich Żydów.
Unia Europejska to jest skrajnie niebezpieczna organizacja pod względem politycznym. Oczywiście ma pewne korzyści, jeżeli chodzi o gospodarkę, o przepływy finansowe i tak dalej, no bo wiadomo, że duże struktury z reguły lepiej sobie w takich sytuacjach radzą, pomijając biurokrację, ale pod względem politycznym to jest idea bardzo niebezpieczna. Przypominam, że pomysłodawcą poniekąd Unii Europejskiej był Adolf Hitler. Jemu się marzyła zjednoczona Europa bez państw narodowych, Europa z jedną walutą. Wówczas on myślał o marce niemieckiej, nie o euro. Europa, w której główny ton nadają Niemcy. Komuniści pragnęli zrobić w latach komuny, przed II wojną, w czasie II wojny i po II wojnie, chcieli zrobić coś podobnego. Tam chodziło o internacjonalizm oparty o komunizm właśnie, o zasady, którymi hołdowała Wszechzwiązkowa Partia Komunistyczna bolszewików w Związku Radzieckim. Chcieli zjednoczyć Europę najpierw, potem cały świat pod sztandarem komunizmu. To był internacjonalizm komunistyczny. Unia Europejska natomiast chce przeprowadzić dokładnie to samo, tylko inaczej się to nazywa i na troszeczkę innych zasadach. To ma być internacjonalizm multikulturowy. Internacjonalizm, który nie będzie jednoczył grup społecznych wszelkich pod względem związanych ideą komunizmu, tylko chce jednoczyć wszelkie grupy społeczne w idei multikulturalizmu. To jest bardzo niebezpieczne i bardzo, jak widać, skutecznie to działa, gdyż władze wielu krajów Unii Europejskiej, szczególnie krajów zachodnich Unii Europejskiej, zaszły już tak daleko w swoich działaniach, że teraz to już naprawdę głupio by im się było z tego pomysłu wycofać. Grożą nam, grożą tym, którzy nie wyznają tych zasad, starają się narzucać swoją wolę i już coraz częściej jawnie mówią o tym, że tą wolę będą narzucać siłą i przemocą wbrew państwom członkowskim. Tak jak narzucała swoją wolę Moskwa podlegającym jej republikom Związku Radzieckiego.
Żyjemy w bardzo ciekawych czasach, oby nie zbyt ciekawych, bo ja mam dzieci. I wcale mi się nie podoba pomysł tego, że będę musiał kiedyś prawdopodobnie, że mógłbym kiedyś prawdopodobnie walczyć o wolność i bezpieczeństwo mojej rodziny. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Są jaskółki, które świadczą o tym, że ten twór w postaci Unii Europejskiej, mówię cały czas, przypominam Wam o tworze politycznym, <clears throat> bo gospodarczo można to utrzymać. Ten twór się może rozpierdolić. Bardzo mi się podoba postawa rządu czeskiego, który na pomysły dotyczące rozbrojenia, pomysły tej komisji pod przewodnictwem, z udziałem pani Elżbiety Bieńkowskiej, powiedział, no chyba żeście ocipieli. To my mamy praworządnym obywatelom zabraniać posiadania broni, zabraniać dbania o własne bezpieczeństwo, mamy praworządnym obywatelom odbierać prawa? Nie idziemy na to. Nie będziemy się z tym zgadzać, powiedzieli Czesi, czyli można. A co powiedzą nasze władze? Trudno powiedzieć. Przypominam wam, że Jarosław Kaczyński, mimo że sam nosił swego czasu malutki pistolecik, którym groził podobno Tuskowi w windzie, uważa, że obywatele nie zasługują na to, żeby posiadać broń w sposób niereglamentowany. A jeżeli mówimy o posiadaniu broni, to jak wiecie, jestem w tej kwestii dosyć prosty i radykalny. Żeby to miało sens dotyczący, związany z równością obywatelską, z prawami obywatela, to broń powinna być dostępna w sposób powszechny, bez żadnych ograniczeń. Tak jak to ma miejsce w niektórych stanach, w większości stanów Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej i w Rosji od pewnego czasu, chyba od października zeszłego roku. W Rosji ten opresyjny rosyjski rząd stwierdził, że obywatele się sami ogarną. Bez żadnych testów, egzaminów broń powinna być dostępna. To jest prawdziwa miara wolności, że obywatelom swojego kraju rząd ufa. Przypominam, że powinno być odwrotnie, że obywatele powinni ufać rządowi, bo rząd to są właściwie nasi podwładni, prawda? Oni nam mają służyć, a nie odwrotnie. No i tak sobie troszeczkę pomeandrowaliśmy.
The motherfucking Eagle Double G.
Na razie cześć.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. You know who's back up in this motherfucker.